I can do this all day. Back it up, back it up.
Ciska, ciska.
No już, już.
Dzień dobry wszystkim.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mamy dzisiaj...
Mamy dwudziestego, mamy dwudziestego szóstego grudnia dzisiaj dwa tysiące dwudziestego czwartego roku.
Poczekaj. Jeszcze. Wiktorka yy, też tutaj się po...
Eee, I tak. Spodnie. Koszulka zwykła. Taka, taka se, ale może.
Po domowemu. I...
Ale po domowemu może być. Czapka Mikołaja, jak tu widzicie.
Ale do, do czego ją założyłeś?
A do czego ją założyłem? Właśnie. Za niedługo, czyli za chwilę, za jakąś minutę, może dwie, może trzy, będziemy po prostu co robić?
Smażyć karpia świeżego.
Smażyć karpie, tak.
Tak.
Konkretnie jeszcze zostały, konkretnie będziemy dzwony.
Jeszcze zostały, więc... <laughs>
Albo dzwonki, dzwony, nie wiem jak to zwał, jak to zwał, będziemy sm-, będziemy smażyć.
Dzwonki karpia, no.
Więc może chyba będę to dobrze robił.
Tak.
Instruktaż będę przedstawiał, jak się smaży karpie na głębokim oleju w patelni.
<laughs>
No.
A ja mogę, y, jak wcześniej przygotować karpia, dużo wcześniej przed smażeniem, y, no bo myśmy je zakupili wcześniej. I tutaj wszyscy powinni wiedzieć o tym, jak, jeżeli, ci co oglądają, bo jest taki film.
Tak. Jeszcze mogę powiedzieć wam tyle, że dużo, dużo wcześniej, czyli tak w okolicach początku grudnia, no nie pamiętam który, ale było to przed dziesiątego grudnia, były zakupione karpie.
Mhm. No to mówię.
I moja wspaniała małżonka, czyli moja żona, wzięła po prostu, wzięła je, przyko-, przygotowała.
Dzień dobry.
W przepis zdradzimy, je przygotowała.
Przepis zdradzimy.
Już jedną część tych karpi jedliśmy i zjedliśmy, teraz została no, duża, duża, większa część tych karpi, większa, więc wypadałoby je dzisiaj usmażyć.
Mhm. Oczywiście. My robią też na patelni i wcześniej tak, Boże, na patelni, w piekarniku.
Życzę, robią w piekarniku, ale
Ale ja jestem zwolenniczką, jak się mogę wtrącić tego, aby je robić na patelni, bo tak zawsze robiłam.
a że, że jestem bardzo wspaniałym i ugodowym mężem, więc zrobimy je po prostu na patelni.
Mama, ja też chcę.
Ale co, nie smakowały ci? Patrzcie, gdzie wszedł dla...
Smakowo.
Wiktoria! Poczekaj, odsuń się, kotku.
Poczekaj, czekaj, czy patrzcie, gdzie on wszedł. Lucky! Lucky! Gdzie ty wszedłeś?
Więcej będziemy robić na patelni. Po prostu na głębokim oleju.
Tak, za tobą w telewizji Charlie.
I fabryka czekolady.
No, dobrze.
No.
Najprościej. Odezwiemy się, jak te dzwony będą już w tym głębokim oleju.
Nie, odezwiemy się, jak je będziemy przygotowywać. Czyli będziemy je przekładać.
A. Dobrze, to taki...
Z mąki do jajka. Pierwa mąka, tak?
Pierw była, yy, pierw była mąka, był, yy, na końcu bułka tarta.
Potem do jajka. Do jajka, a potem do bułki tartej, a potem gdzie?
Na głęboki olej!
Do patelni na głęboki olej. Na razie dziękuję Państwu.
Dokładnie. Odezwiemy się za chwilkę.
Ile?
Hejka! Hej. Co robisz? Oglądasz? Okej, dobra, tam leci w telewizji. Dobra, to zaraz nagramy Dadiego, jak działa. Cztery.
Witam ponownie, drogie słuchaczki i słuchacze. Więc będziemy co robić? Przygotowywać te wspaniałe dzwony.
Ale zobaczcie, jakie one są
Duże.
naprawdę duże.
Okropne.
Będziemy je przygotowywać.
O, kto tu się z nami wita? Chodź tu, Wiktoria.
Nie. Jak najpierw ja.
Dobra, no to dawaj.
Będziemy przygotowywać je do smażenia, więc rączki umyte, talerze przyszykowane, przygotowane, przepraszam, przygotowane do smażenia.
Dobra, naj... A potem ja. Potem ja.
Bluzka, sweterek bardzo ładny, czapeczka też.
Mhm.
No, więc zaczynamy!
No.
A, jeszcze jedno.
No.
Patrzcie, patrzcie, co mam na ręce, jaka mi gwiazdka przyniosła ten tutaj taką ładny, ładny prezent tutaj tak.
A co masz na tapecie? Czekaj, kliknij. O.
O, czekaj.
Dziś na chwilę tylko. No.
Tutaj mi gwiazdka przyniosła
Z jarmarku katowickiego mamy zdjęcie. Ty masz, no, na zegarku.
zdjęcie i i tu taki zegarek mi przyniosła ta gwiazdka. Pra, prawda, że ładny, tak?
Mhm.
Bardzo mi się podoba.
Oczywiście. Ma gust.
Bar bardzo, bardzo ładny.
Dobra, bierz się za te, bo już coś...
Nie, no muszę się jeszcze, jeszcze, jeszcze muszę jeszcze pochodzić, będę go bardzo, bardzo nosił, bo bardzo, bardzo mi się podoba.
A ja już czuję olej!
Pasuje do mnie.
Pasuje do ciebie, no.
Dziękuję, wspaniała gwiazdko, moja kochana.
Na pewno, na pewno słyszę.
No. Dobrze, zabierałem się za te karpie, więc karpie są już, te dzwonki są przygotowane, dzwony, więc
Co? Bułka. Najpierw mogłeś sobie dać po kolei te talerze.
no. Więc dobra, jeszcze przełożymy te talerze.
Dobra, nie ma źle. Więc tak, dajemy je do mąki.
Patrzcie, jaki to dzwon.
Ja.
No zaraz, Wikuśka.
Hmm? Mogę? Mogę też?
Za chwilkę.
Więc je dajemy do mąki ładnie.
Do mąki to tak trochę, wiesz?
A mogę też mąkę dać?
Uważaj, uważaj.
Uważaj, poczekaj, Wikusia.
Teraz dajemy je do jajeczka, obtaczamy, żeby nie było.
I druga mąka chyba.
To jest bułka tarta.
Tutaj ładnie obtoczymy w jajeczku sobie. Tu ładnie, wspaniale.
I na koniec.
Dajemy do bułeczki tartej. Tu posypiemy z góry. Uwaga.
Mnie się szczerze źle robiło te karpie przez to, że te dzwony takie wielkie. Pierwszy raz takie dzwonki w ogóle.
No. Tutaj je ładnie będziemy obtaczać.
Ale dzwonki mamy od naszej sąsiadki. Jeżeli nas y, ogląda albo będzie oglądała, to ją serdecznie pozdrawiamy.
Dziękujemy.
Tak, bardzo dziękujemy. Możemy jej przekazać, że mamy tutaj kanał, także
Bardzo, bardzo dziękujemy.
pozdrawiamy.
Mogę tutaj na talerz, ale...
O Jezu, ja się teraz boję, bo to on się już grzeje trochę. Okej, no i dajemy na.
I dajemy tu.
Dobra, i zaraz pokażemy finalnie, jak to wyszło.
No. Witam ponownie Państwa. Mamy usmażonych sześć dzwonków.
Pokaż to.
Dziękuję ślicznie. No. Tak one wyglądają po usmażeniu.
Tak. Pozdrawiamy.
Dziękuję, pozdrawiamy. Baju.
Możesz mówić? Pozdrawiam.
Pozdrawiam
W drugi
drugi dzień świąt.
dzień
Pa!
Całuska prześlij pięknego. Siemanko, kochani. E, witam się z wami. Nie wiem, jaka to będzie jakość. Dostałam nowy aparat, totalnie się jeszcze na nim nie znam. E, właśnie umyłam sobie włoski, zaraz zasiądę, żeby się trochę podmalować, bo wyglądam gorzej niż źle. Będę wam robiła od czasu do czasu takie etapy mojego makijażu, ale nie robię nic specjalnego. E, no to do za chwilkę. No dobra, no to takim pierwszym moim etapem to jest, że tak powiem, nastroszenie brwi na mydło. I ja je, Boże, ja je, ja używam z Eveline'a. Ono jeszcze dodatkowo dodaje takiego trochę koloru, przyciemnienia. I ono tak jakby się trochę dostosowuje do y, waszych brwi. Teraz będziemy nakładać resztę. Pielęgnację już mam nałożoną, więc do za chwilę.
Dobra, drugim etapem był podkład, a w zasadzie dwa. Ten znam i połączyłam z tym z tego Max and More. Teraz będzie korektor z... Zaraz, czekajcie. Dobra, mam tutaj Maybelline. To też sobie nałożę w samotności i wrócę. Słuchajcie, ogólnie nie wiem, co jest grane, czy ja... Musi... Musicie, czy, czy ja mam coś z tym aparatem nie tak, no chociaż no nie powinno być yy, nic takiego, bo on jest nowy, dostałam na święta. Yy, czy po prostu no coś w ustawieniach muszę jeszcze pokombinować. Yy. Także nie wiem, nie wiem jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że z każdym razem nagrywania nim ten film będzie coraz lepszy, coraz fajniejszy. No bo nie wiem, nie wiem co się stało, po prostu ja siebie tutaj w podglądzie widzę jakąś taką całą siną. Nie wiem, nie widzę ani różu, że mam. Jeszcze spróbuję. No do okna jak idę, no nie wiem, wczoraj jakoś tak. A mam i bronzer, słuchajcie, i róż, i rozświetlacz, ja nie wiem. No zobaczymy. Jeszcze się na pewno odezwę, także będziemy się przyglądać tej sytuacji. No proszę Państwa, magia świąt się skończyła. Teraz mamy czas między właśnie czasem poświątecznym a czasem przedsylwestrowym. Co za tym idzie, że skończyła się magia świąt. No tak jak już wspominałam, powrót <laughs> do rzeczywistości, czyli sterta prania numer jeden, którą trzeba złożyć, bo jest wysuszona. Teraz się bierze kolejne pranie, pójdzie do suszarki. Będzie kolejna tura. No cóż, no życie. <laughs> A ja się chciałam z Wami przywitać dwudziestego ósmego grudnia, no o godzinie, czekajcie, bo ten, ten zegarek źle pokazuje, no za pięć siedemnasta. Ja dopiero powróciłam do żywych z tego względu, że mam ostatnio jakiś mega ciężki czas. Nie wiem, co się ze mną dzieje, nie mam zielonego pojęcia. No, także <laughs> to, że tam ja jestem na tych filmach uśmiechnięta i tak dalej, To nie do końca bym powiedziała, tak jest. Mm. No ale pewnie nie jestem sama. Ja też Wam przesyłam pozytywną energię, bo hmm, pewnie też ktoś tam z Was boryka się z jakimiś różnymi, mm, nie wiem, depresjami, takimi stanami depresyjnymi i tak dalej. No, także życie. Dobra, idę ogarniać to, co mam ogarniać. I jeszcze się pewnie do Was odezwę. Dalej dostaję szału, bo to światło nie jest takie, jak ma być. Nie wiem, co jest grane. Teraz to, co prawda, no, nagrywałam w kuchni przy mm, żarówkach, żarówce. Yy, aczkolwiek nie wiem. Naciskam te tryby, światło dzienne, światło takie, ciepłe, zimne. Cały czas mi się wydaje, że jestem jakaś naprawdę, nie wiem, sina trochę. Zrobiłam makijaż, przecież mam bronzer, mm, mam róż. Nie wiem, czy to w ogóle widać. Dajcie znać. Bo wcześniej nagrywałam telefonem, no ale nie mogę go całego zawalać, bo i tak już jest po prostu... Będę musiała go wyczyścić, żeby cokolwiek móc tam mm, zrobić na tym telefonie. Dobra, to odezwę się do Was później. Buziaczki.
Fajnie.
A to jest jakiś elfik. No to Wiki, miłej kąpieli! Lakuś, chodź. To są właśnie plusy mieszkania w domku. Poleciał piesek. A czemu to nie świeci? Czy to się rozładowało? Czekajcie. Laki, idź, idź, bo mi się wydawało, że ty... O, świeci. Idź, mi się wydawało, że ty chcesz... O, patrzcie, widać trochę. Tutaj jak się coś tam świeci.
Jaki jest w domu?
No tak, wiem. No i nie byłabym sobą, gdybym nie przechodziła i nie nagrała chojnęcej naszej. O nie. Dobra. No. Choinko ma, choinko ma.
Inka ma. Inka ma.
Gaśnie. Pstryk.
Lakuś, Lakuś, a kuku, a kuku, a kuku, co to za babuszka? Co to za babuszka? Wytrzemy dobrze, tak? Pobiegasz, wyszalejesz się, wysuszymy ładnie. Tak? No tak, idziemy. Kochani, my już z Wiktorką leżymy, idziemy spać. Już raczej dzisiaj więcej nic nie nagram, no bo wiadomo, z racji pory. No a filmik już będzie też dosyć, <laughs> no nagrywamy, dosyć taki, no nawet dłuższy.
Co my robimy?
Jak się coś będzie działo, to na pewno nagram i coś wrzucę. Znaczy będę sobie tak zbierać materiał i wrzucę. A na tą chwilę mówimy dobranoc i buziaczki, pa!
Dobra, dobranoc, pa.
Prosimy o lajki i subskrypcję, tak?
Ci. Ci.
Tak, buziaki, pa!